Witajcie, to znowu ja, LilyS Horses. Mam nadzieję, że tamta zapowiedź mojego kanału Was nie zniechęciła, bo rzeczywiście nie była zbyt udana. Ale teraz już przynajmniej wiem, o co chodzi z tym całym YouTube'em. No więc, jak pokazałam na początku, to będzie kanał o koniach. Dzisiejszy odcinek, jak pokazała nam karteczka, nasza zasłonka, to będzie o grach o koniach, oczywiście na razie ONLINE, nie takich zwykłych na pecetkę, czyli na płytę. Osobiście moją ulubioną jest Horse. Ja zawsze na to mówię Horse, więc musicie się przyzwyczaić. Star Stable jest drugą taką tak zwaną perełką gier o koniach ONLINE. Jednak nudzi Wam się już jedna gra, próbujcie drugiej. No dobra, obie Wam się nudzą. Zaopiekujecie się końmi na Horse, na Star Stable, nie wiem, na Star Stable. Nie macie co robić, właściwie jeździcie go dookoła tej stajni Moorland. Horse jest co prawda darmową grą, ale no i tak tam trzeba czasami płacić za kupony i w ogóle. A na Star Stable przejść do czwartego poziomu jest łatwo, ale go się nie da przekroczyć bez wydawania pieniędzy. No więc dobrze, zostawiamy tę grę. Chcemy znaleźć inną grę, również ONLINE. Czy to jednak będzie możliwe? No ja poszperam w internecie i zobaczymy, co mi się uda. Witajcie. Poszperałam już w internecie i no nic, kręciłam jeden odcinek i mi się nie udało, bo oczywiście się przekręcił. Usunęłam tamtą stronę i odpowiedzi wam nie przeczytam. Muszę was jednak zapewnić, że na pewno nie ma żadnej gry takiej ONLINE. Poszperałam głównie w Zapytaj Onet. Niestety nic nie znalazłam i no widzicie, no właściwie nic nie ma. Ale dobrze, wróćmy do tego. Znalazłam właściwie odpowiedzi typu jedna po drugiej, jedna po drugiej. Star Stable jest w 3D, ONLINE. Star Stable, sama gram, nazywam się tak i tak. A kilka odpowiedzi niżej, gdzie były same Star Stable, nagle znalazło się: o, Horse jest fajna, jaka super, nazywam się tak i tak. No dobrze, w internecie nic nie znalazłam. Ale czy naprawdę żadna gra nie istnieje?
No dobrze. Poszukałam sobie trochę no, na takiej stronie o konie, z grami o koniach, z różnymi rzeczami właściwie o koniach wyszukałam gry. I co z tego wynikło? Chyba jedyną grą, która jest naprawdę warta poświęcenia uwagi, mimo że jest po angielsku, jest gra A Virtual Horse. Naprawdę polecam Wam ją. Sama w nią gram. Co prawda nie jestem na jakimś wysokim poziomie, osobiście, no w końcu jest szkoła. No ale wiecie, to jest osobiście gra, którą ja polecam. Tam nie jest na przykład jak Horse, gdzie tam się konie w ogóle nie ruszają. Prawie każdy koń wygląda inaczej. Konie się ruszają, ale nie można nimi sterować i w ogóle jak w Star Stable, która jest bardzo rozbudowana. Można sobie wybrać wygląd gracza, co jest też bardzo, bardzo fajne. Mi się to bardzo osobiście podoba. Ale jednak to jest bardzo niefajne, że te konie no, mało się ruszają. I mimo, że sobie wybierzesz dziewczynę, to i tak ręka, która podaje, załóżmy jabłko temu koniowi, to ona i tak jest męską ręką. To jest akurat niefajne. Chociaż i tak to trzeba dużo dopracować, jest to stosunkowo nowa gra. Link do niej podam Wam zaraz. Proszę, oto link. Link podam dodatkowo w komentarzu, bo wiem, że nikt sobie tak nie zapisze. Możecie sobie zawsze zatrzymać oczywiście, jeśli chcecie. Ale ja Wam podam na wszelki wypadek link dokładnie, żebyście sobie skopiowali, otworzyli i w ogóle. Dobrze. No i czy warto było szukać? No nie wiem. Ja osobiście szukałam chyba cały tydzień. No, od razu po szkole siadałam do komputera i szukałam tych gier. Ale niestety nic z tego nie wyszło. I widzicie, jakie są efekty. Jedna gra po całym tygodniu. No ja oczywiście nie znam wszystkich gier. Znalazłem jeszcze z 5 innych, ale myślę, że one wcale nie są godne robienia o nich filmiku, więc bez sensu was tym zanudzać. Ale no dobrze. Mam nadzieję, że ktoś to zobaczy. I jak zwykle dziękuję za dotrwanie do końca i dziękuję w ogóle za zwrócenie na mój filmik uwagi. Zapraszam Was do oglądania moich kolejnych odcinków, które może dzisiaj dojdzie nawet kolejny. Ale no, mam nadzieję. W każdym razie, pa pa. No, pa. LilyS Horses, mój kanał. Mam nadzieję, że Ci się spodoba.